Czy to możliwe, aby pranie było jeszcze bielsze? Tak, jeśli wypierze się w proszku Vizir.
Wypróbuję go i porównam.
Proszę zawiązać supę na tej brudnej chusteczce, włożyć ją do kieszeni i popatrzmy. Jaki wynik?
Bielsze niż prane w tym proszku co zwykle.
A chusteczka?
Ale biała. Vizir dociera wszędzie. I jak świeżo pachnie.
To nie wizja, to Vizir.
Moje czytane archiwum. Reklama przedawkowana. Reklama przedawkowana. To jest tytuł felietonu, ale tak naprawdę to przedawkowanie najczęściej kojarzy się z medycyną. Lekarstwa bywają przedawkowane. No ale też metaforycznie biorąc, bodźce bywają przedawkowane, to znaczy jak ich jest za dużo, jak dawka jest za duża, no to wtedy jest to efekt niezamierzony, czasem nawet szkodliwy.
Pamiętam bardzo dobrze, kiedy dostałem pierwszy cukierek od mojego dziadka. To był Werther's Original, a ja miałem wtedy cztery lata.
Dająca energię glukoza. Wyjątkowy smak słodu.
Jest bardzo smaczny i zdrowy.
Aby w zdrowiu żyć sto lat!
Samo zdrowie!
Drogie Omo, zastanawiałam się, czy to ma sens.
Bawimy się i śpiewamy i uprawiamy sport.
To żaden problem dla ultraskutecznego płynu Kop Ultra.
Ojciec, prać? Prać. Ale tylko w proszku Polena dwa tysiące.
Przeczytam, co napisałem na ten temat tych kilkanaście lat temu. Czytałem w środku latu różne reklamy, reklamy.
Czerwone, żółte. Cio, cio.
Wesołe hipopotamy, szczęśliwe hipopotamy.
To powtórzenie wygląda na zwykły błąd korektorski, lecz nim nie jest. Słowo powtórzone dwa razy w potocznym języku yy, oznacza nacisk. Mówimy o kimś, że jest prawdziwym lekarzem, powtarzając na przykład medico dwa razy. Lui è un medico, medico. To znaczy, że jest naprawdę lekarzem. W stosunku do reklamy nie chodzi o tę prawdziwą, w odróżnieniu od jakiejś nieprawdziwej. Chodzi o reklamę reklamy. Reklama się reklamuje na wielkich tablicach zwanych nie wiadomo dlaczego billboardami. Po co to nazywamy po angielsku, to nie wiem. Ktoś mnie pyta, czy to logiczne, że produkt jest legalny, jeśli jego reklama jest nielegalna. Ubawiło mnie to pytanie, bo stoi za nim śmieszne przekonanie, że wszystko ma być logiczne, a tymczasem ani reklama nie musi być logiczna, ani też prawo, które ją ogranicza, nie musi być logiczne. Są produkty, których używanie jest tylko mniejszym złem, tak jak yy, na przykład wysokogatunkowy alkohol w krajach, gdzie ludzie piją bez opamiętania.
a prohibicja nie zdała egzaminu. Reklamowanie zła też nie jest dobre. Największą irytację wzbudziło we mnie stwierdzenie, że reklama stanowi rękojmię mojej wolności. Reklamotwórcy w ostateczności są skłonni ograniczać się sami, ale wara, by ich wol-, na ich wolność podniósł rękę odbiorca reklamy, który oświadczy znienacka, że nie chce, by jakieś obrazy kłuły go w oczy na ulicy. Reklamodawca uważa, że przestrzeń wizualna jest na sprzedaż, a kupując ją można z nią dalej robić, co się zechce. W innych dziedzinach tak nie jest. Kupując psa czy konia nie mogę go maltretować czy głodzić. Kupując przestrzeń mogę ulegać ograniczeniom narzuconym przez ustawodawcę, który działa w imieniu społeczeństwa. Nie mam ochoty licyto-, litować się nad reklamą, jest bogata i panoszy się wszędzie. I co gorsza, ogranicza moją wolność. Wspomniałem kiedyś, że Belgowie zakazali zasłaniania swoich nielicznych krajobrazów tablicami, czyli billboardami. Droga jest po to, by jadąc nią można się było rozglądać. Kiedy widzę nasze polskie drogi i ulice obstawione palisadą reklam, czuję się jak na targu w jednym z arabskich krajów, gdzie nieustannie ktoś mnie namawia, żebym kupił coś, na co ja nie mam ochoty, a w dodatku wmawia mi oczywistą nieprawdę o tym, co mi do szczęścia jest potrzebne. Marzy mi się wolność od reklamy. Prawo, aby akcja reklamowa pojawiała się tylko za moją zgodą, czyli na moje życzenie w miejscach ściśle ograniczonych o określonej porze, kiedy chcę myśleć o zakupach. Tak jak są obszary bez palenia, chciałbym, żeby były przestrzenie, gdzie mogę bezpiecznie się poruszać, mając pewność, że nikt nie będzie mi wciskać swoich ofert, namawiać do zakupu czy do ubezpieczenia. Są, tak jak są obszary, gdzie przestrzega się ciszy, gdzie nie wolno używać klaksonu, to powinny być też obszary zastrzeżone, gdzie informacja, informacje są serio i prawdziwe, a więc gdzie reklama nie ma wstępu. Zirytowany reklamą reklamy, pomyślałem o tym wszystkim, co szlachetne i też się reklamuje. Bezinteresowne <laughs> reklamy w telewizji, żeby pamiętać o bliskich, żeby czasem zrobić coś dobrego, reklamy zachęcające do krwiodawstwa, do ostrożnej jazdy, czasem reklamy Pana Boga i jego ziemskich przedstawicieli. Wszystko na nic. Myślę, że gdyby ograniczyć przestrzeń, yy, którą reklama zajmuje, wtedy to wszystko, co poczciwe, stałoby się bardziej widoczne.
Idąc dalej tym tropem mojej irytacji, pomyślałem o tych, których spontanicznie bazgrzą reklamy własnych myśli, smarując sprayem po murach. Czytam ich wypociny powodowane odruchem Robin Hooda. To, co chętnie zabrałbym z wielkich, kosztownych tablic na ulicach, a więc moją bezcenną uwagę, oddaję tym, którzy nie mają szans na powszechne wysłuchanie, bo kto chodzi po wiejskich uliczkach, gdzie zrozpaszony grafoman pisze Homo sapiens wymiera albo dogorywa. Jeśli jego kolega gdzieś dalej rzucił myśl: żyj, nie udawaj, że żyjesz. Można się zastanowić, jakie życie zasługuje na to, ażeby nazwać je życiem, zdaniem autora. Bogate, ale czy w sensie duchowym, czy tylko materialnym? Mawiamy, co za życie, dając do zrozumienia, że uprawiamy wegetację. Żeby nie przesadzać latem z filozofią, dodam inne hasło z warszawskiego Powiśla, będące niewinną wariacją na temat hasła Owsiaka. Na murze ktoś napisał życzliwie: rób ta, co chce ta, i dodał, byle nie w naszej bramie. Przedawkowana propaganda, podobnie jak różne przedawkowane leki, ma efekt odwrotny do zamierzonego. Akcja reklamy reklamy wzbudza we mnie szczerą niechęć. Powodowany odruchem napisałem to, co powyżej, po czym pomyślałem, co będzie, kiedy za parę miesięcy nakręcę, mam nadzieję, następny film fabularny. A może reklamiarze oferują mi trochę przestrzeni i może będę miał w budżecie środki na to, żeby rozkleić na wszystkich możliwych tablicach zawiadomienie o tym, że wkrótce na naszych ekranach będzie film, który właśnie nakręciłem. I że każdy, kto się uważa za inteligenta, powinien go zobaczyć. Nie pytam, nie mam jeszcze funduszów, ale mam już scenariusz i tytuł, który także przeczytałem gdzieś napisany sprayem na murze. To dotyczyło filmu Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową, niby śmieszne, całkiem prawdziwe i niezupełnie do śmiechu. Kończę już reklamować siebie, pisząc krócej niż zazwyczaj, bo przecież na tej stronie powinna się zmieścić gazetowa reklama, anons reklamowy. To z niego żyje pismo, a nie z tego, co płaci czytelnik w kiosku. Mój nowy film to już nie jest Życie jako śmiertelna choroba, tylko całopalenie i oczywiście jak go nakręcę, jak mi się szczęśliwie uda skończyć, to też będę marzył o tym, żeby go ktoś zareklamował, ale nie w ramach przedawkowania.
Stop! A nowy Kop Ultra?
Archiwum Krzysztofa Zanussiego. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.